Witajcie, kochani. Przychodzę do Was z pojednaniem. Weź głęboki wdech. Połącz się z tym słowem pojednanie w sobie i poczuj, co dla Ciebie oznacza pojednanie. Poczuj smak pojednania. Poczuj, jaki to jest wewnętrzny ruch. Najpierw sprawdź dla siebie, zanim powiem Ci, jak ja to czuję. Może wyobraź sobie jakąś osobę, z którą potrzebujesz się pojednać. Wyobraź sobie, że ona stoi w Twojej wyobraźni naprzeciwko Ciebie. Poczuj, jak się z nią masz. I jeżeli miałby nastąpić ruch pojednania, jaki byłby to ruch? Tylko zobacz. Na razie. I weź głęboki wdech. I wróć tutaj do mnie, otwórz oczy. Zobacz. Aby nastąpiło pojednanie, najpierw musimy sobie zdać sprawę z tego, kurczę, zobaczcie, ten komar się chce ze mną pojednać. Najpierw musimy zdać sobie sprawę z tego, że istnieje jakaś separacja. Zobaczcie. Separacja, pojednanie. Dobrze znamy ten ruch, prawda? Z wielu kultur, z wielu religii nawet. Ten ruch pojednania. <laughs> I co my chcemy tak naprawdę pojednać? Co w nas czuje się odseparowane? Co w nas tęskni? Za czym tęskni? Często wydaje nam się, że to chodzi o jakąś też osobę, za którą tęsknimy. Może tak być. Ale za czym tak naprawdę większość czasu tęsknimy? Jest jakiś wewnętrzny konflikt. Jedna część nas tęskni za drugą częścią nas. Albo jakaś odseparowana część nas, jakiś odrzucony aspekt nas, taki, którego nie chcemy, nie szanujemy, nie lubimy. Nie chcemy, żeby w nas istniał, wstydzimy się go. Przeważnie właśnie wstyd jest tym, który separuje jakieś części nas od siebie. On tęskni, aby się z nami scalić, aby się z nami zintegrować i pojednać. O tym jest pojednanie. Tak samo, kiedy mamy konflikt z jakąś istotą, zostaliśmy odrzuceni bądź my odrzuciliśmy, wtedy też to uczucie separacji jest bolesne, bo separacja jest bolesna.
A kiedy przyjmujemy na nowo do pełni siebie, czy tą istotę, czy siebie samych, następuje pojednanie, a dzięki temu pojednaniu jest nas więcej, jakby rośniemy i przepływ energii życiowej się zwiększa. Bo te konflikty, te zagubione części nas są nośnikami pewnej bardzo ważnej energii. I dzięki przyjęciu ich możemy odblokować przepływ energii życiowej w nas i czuć, że mamy ruch do życia, że chce nam się żyć, że jest nas więcej w tym życiu. Więc na procesie pojednanie, który dla Was przygotowałam, grupowym procesie, mieszanym kręgu kobiet i mężczyzn, będziemy nawzajem pojednywać się, uczyć się pojednywać. Będziemy patrzeć w siebie, przyglądać się w sobie nawzajem, aby odkryć w nas jeszcze te cząsteczki duszy, te cząsteczki naszego ja, naszej ziemskiej tożsamości, które tęsknią, które się zagubiły, które płaczą za nami. Płaczą też za uczuciem przynależności, nie tylko do nas samych, ale też do naszej ziemskiej rodziny, do naszego plemienia, które na te kilka dni stworzymy wszyscy razem. Taką jedną wielką rodzinę, w której będziemy mogli się poczuć, rozluźnić w końcu i poczuć się jako jedna całość. Oczywiście zachowując swoją tożsamość, zachowując siebie. Dużo osób cierpi, ponieważ kiedy są w grupie, tracą siebie. Więc izolują się, mówią, ja jestem samotnikiem, wolę być sam, bo nie potrafisz na przykład czuć się sobą albo czuć się bezpiecznie w grupie. Czasami tak jest, że mamy taką osobowość, że potrzebujemy rzeczywiście więcej czasu na samotność, na przykład jesteśmy bardzo wysoko wrażliwi. Ale to trzeba sprawdzić, czy to jest autentyczne. Czy może właśnie źle się czuję, bo mam w sobie jakieś części, które odrzucają mnie, które boją się, że będę odrzucony, że nie będę przynależał, że nie będę się dobrze czuł, że zostanę oceniony i osądzony. I to są dokładnie te części ciebie, które tobie to robią, które powodują, że ty sam siebie odrzucasz, oceniasz, osądzasz. Chcemy, aby te części nas spotkały się z nami w prawdzie, aby móc je przyjąć, żeby móc nawet w nie popatrzeć, rozpoznać je w sobie i przyjąć do pełni siebie. Jak również rozwiązać konflikty wewnętrzne, które nosimy, które jakby zadziały się w nas poprzez uczestniczenie w trudnych sytuacjach życiowych, które wywołały w nas traumę.
Więc zapraszam Cię serdecznie do mojej przestrzeni w górach, która będzie prowadzona w bardzo delikatny sposób, pełen czułości, miłości, Ciebie właśnie do spotkania się w pełni ze sobą. Także do zobaczenia i życzę Ci cudownego pojednania, dzięki któremu możesz czuć, że żyjesz w pełni swojego potencjału. Czemu nie? Buziaki, pa.